W zimnej ciszy międzygwiezdnej przestrzeni coś niemożliwego właśnie się wydarzyło. Obiekt, który nie powinien istnieć w sposób, w jaki istnieje. Kometa, która nie zachowuje się jak kometa. Światło skierowane tam, gdzie żadne światło nie powinno być skierowane. Trzy i Atlas, trzeci potwierdzony gość spoza naszego Układu Słonecznego i pierwszy, który zmusza nas do ponownego przemyślenia wszystkiego, co sądziliśmy, że wiemy o międzygwiezdnych wędrowcach. Europejska Agencja Kosmiczna właśnie opublikowała pierwsze pełne obrazy tego obiektu. A to, co ujawniają, nie pasuje do żadnego znanego wzorca. Czy możliwe, że to, co obserwujemy, nie jest przypadkiem? Historia zaczyna się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kiedy Atlas Survey Telescope wykrył słaby punkt światła przemieszczający się przez konstelację Wieloryba. Początkowo katalogowany jako standardowa kometa, obiekt szybko ujawnił coś niezwykłego. Trajektorię, która nie należała do naszego systemu. Orbita hiperboliczna. Nachylenie wynoszące sto siedemdziesiąt pięć stopni względem płaszczyzny ekliptyki. To nie było coś, co krążyło wokół Słońca. To było coś, co przechodziło przez nie, raz i nigdy więcej. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli fascynują Cię tajemnice ukryte w przestrzeni kosmicznej, naciśnij przycisk subskrypcji i zostaw łapkę w górę. Ten kanał bada najprawdziwsze anomalie wszechświata, a to, co nadchodzi, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na gwiazdy. Wróćmy do trzy i Atlas. NASA zaczęła śledzić obiekt przy użyciu kosmicznego teleskopu Hubble'a. Europejskie Obserwatorium Południowe skierowało Very Large Telescope na chilijskiej pustyni Atacama. ALMA, Atacama Large Millimeter Array, dołączyło, skanując obiekt w dłuższych falach, szukając śladów gazu, pyłu, aktywności. I wtedy zaczęły pojawiać się sprzeczności. Żadnego ogona, żadnych wykrywalnych strumieni gazu, żadnej komy, tej charakterystycznej atmosfery otaczającej komety, gdy topnieją w pobliżu Słońca. trzy i Atlas był cichy, bierny, zimny, a jednak świecił. Spektroskopia ujawniła odbicie światła słonecznego, ale nie emisję. Nie było sublimacji, nie było erozji powierzchni. Obiekt zachowywał się bardziej jak asteroida niż kometa, z wyjątkiem tego, że żadna asteroida nie powinna podróżować na takiej orbicie z taką prędkością. Prędkość względna obiektu została zmierzona na ponad czterdzieści kilometrów na sekundę względem Słońca. Zbyt szybko, by zostać schwytanym przez grawitację. Zbyt szybko, by należeć tutaj. No tail, a glow pointed at the sun.
Dokładnie tam. Obserwacje z V L T potwierdziły coś jeszcze bardziej dziwnego. Orientacja blasku. W przeciwieństwie do normalnych komet, których ogony zawsze są odpychane od Słońca przez ciśnienie promieniowania, światło trzy I Atlas było skierowane bezpośrednio w stronę naszej gwiazdy. Jakby obiekt był oświetlony od wewnątrz. Albo odzwierciedlał w sposób, który nie pasował do niczego, co obserwowano wcześniej. Zespół analizy orbitalnej E S A przeprowadził symulację. Cofnęli trajektorię obiektu wstecz przez czas. Wyniki były niepokojące. trzy I Atlas prawdopodobnie pochodzi z układu binarnego, odległego o setki lat świetlnych. Jego droga sugeruje wyrzucenie, gwałtowne, grawitacyjne kopnięcie z systemu pochodzenia miliony lat temu. Od tego czasu dryfował przez pustkę, sam, niezaburzony. Aż do teraz. Ale tutaj historia przyjmuje inny obrót. Inklinacja obiektu, jego kąt względem płaszczyzny, w której krążą planety, wynosi zaledwie pięć stopni, prawie idealnie wyrównany z ekliptyką. Prawdopodobieństwo statystyczne, że międzygwiezdny obiekt przypadkowo wejdzie do Układu Słonecznego z taką geometrią? Około zero przecinek dwa procent. It shouldn't be random. Nie powinno, ale jest. Albo nie jest. W dwa tysiące siedemnastym roku świat naukowy wstrząsnęło odkrycie Oumuamua, pierwszego potwierdzonego międzygwiezdnego gościa. Jego dziwny kształt, rotacja i niewytłumaczalne przyspieszenie wywołały lata debaty. Niektórzy sugerowali odgazowanie, inni mówili o ciśnieniu promieniowania, a kilku, jak astrofizyk z Harvardu Avi Loeb, zaproponowało coś bardziej radykalnego, że Oumuamua mógł być artefaktem technologicznym. Propozycja została odrzucona przez większość społeczności naukowej. Nie dlatego, że była niemożliwa, ale dlatego, że brakowało dowodów. Brak sygnałów radiowych, brak spektralnych sygnatur obcych materiałów, brak widocznych struktur. Ale Oumuamua zniknęło, zanim mogliśmy dokładnie je przestudiować. Teraz mamy trzy I Atlas i tym razem mamy czas. Teleskop kosmiczny Jamesa Webba przygotowuje się do obserwacji spektroskopowych w średniej podczerwieni. Jego zaawansowane instrumenty mogą wykryć skład chemiczny, temperaturę powierzchni, a nawet dowody na sztuczne materiały, jeśli takie istnieją. Doktor Michele Bannister, planetolog z University of Canterbury, ostrożnie sformułowała to w następujący sposób. Jeśli trzy I Atlas faktycznie jest naturalnym obiektem, powinniśmy być w stanie potwierdzić jego skład: lód, skała, węgiel. Ale jeśli spektrum wróci z czymś, Niezidentyfikowanym, będziemy musieli całkowicie przemyśleć nasze założenia. Inni są mniej ostrożni. Niektóre głosy w społeczności SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, sugerują, że zachowanie trzy I Atlas nie wyklucza sztucznego pochodzenia. Nie ma wezwań ani sygnałów, prawda? Ale cisza nie oznacza nieobecności. Może oznaczać brak aktywności, wyłączony system, derelikt albo coś celowo dyskretnego. Czy nazwalibyście to przypadkiem, czy projektem? Dane z ALMA ujawniły kolejną anomalię. Emisja termiczna obiektu nie pasuje do standardowych modeli dla ciał kometarnych lub asteroidalnych. Jego temperatura powierzchni jest zbyt jednolita, zbyt stabilna. Większość obiektów w przestrzeni kosmicznej pokazuje różnice termiczne. Jeden bok ogrzewany przez Słońce, drugi schłodzony do niemal zera absolutnego. Ale trzy I Atlas prawie żadnej różnicy. Sugeruje to jedno z dwóch. Obiekt ma niezwykle wysoką przewodność cieplną, rozpraszając ciepło równomiernie po całej powierzchni. To może się zdarzyć w przypadku metalicznych lub gęstych ciał skalnych. Ale to nie pasuje do jego spektralnych danych odbicia, które wskazują na materiał przypominający chondryty węgliste, prymitywne skały bogate w węgiel, albo, i to jest, gdzie staje się dziwne, obiekt jest w jakiś sposób aktywnie regulujący swoją temperaturę. Żaden znany naturalny proces tego nie wyjaśnia. E S A oficjalnie określiła trzy I Atlas jako anomalny międzygwiezdny obiekt oczekujący na dalszą analizę. NASA zarejestrowała go w tysiąc dziewięćset Centrum planety małych pod tymczasowym oznaczeniem z uwagą niezwykła geometria orbitalna. Ale w kuluarach konferencji naukowych rozmowy są bardziej otwarte. Jeśli wykryjemy nawet najmniejszy dowód sztucznej struktury, powiedział jeden z członków zespołu Hubble'a, pod warunkiem zachowania anonimowości. Zmieni to wszystko, nie tylko w odniesieniu do trzy I Atlas, ale w odniesieniu do każdego międzygwiezdnego obiektu, który kiedykolwiek przejdzie obok nas. Będziemy musieli przeprowadzić ponowną analizę. The odds are low, but the math holds. Matematyka jest nieubłagana. Prawdopodobieństwo wyrównania orbitalnego pozostaje przy zero przecinek dwa procent. To nie jest niemożliwe. To jest tylko niewygodne. Niewygodne, ponieważ sugeruje, że albo trzy I Atlas jest statystycznym odstającym jednym na pięćset, albo że coś o jego podróży nie było losowe. Wybory są ograniczone. Albo obiekt został wyrzucony z swojego systemu macierzystego z dokładną wektorową dokładnością, która przypadkowo Dopasowała się do naszej płaszczyzny ekliptycznej, albo został skierowany. Obrazy z Very Large Telescope ujawniają obiekt o średnicy szacowanej na około dwieście do trzystu metrów. Jego powierzchnia wydaje się ciemna, z albedo, refleksyjnością, wynoszącym mniej niż dziesięć procent. To czyni go jednym z najciemniejszych obiektów kiedykolwiek zaobserwowanych. Jednak w obrazach istnieją wzory, subtelne zmiany w jasności, gdy obiekt rotuje. Okres rotacji około osiemnaście godzin. Nie jest to niezwykłe, ale krzywa jasności, wykres pokazujący, jak zmienia się jasność, nie jest gładka. Są w niej wzrosty, nierówności. Analiza krzywej jasności sugeruje albo nierówny kształt, albo zmienne cechy powierzchniowe, albo obie te rzeczy. Doktor Karen Meech, astronomka z University of Hawaii, która prowadziła badania nad Oumuamua, skomentowała: krzywe jasności mogą nam powiedzieć wiele o kształcie i powierzchni obiektu. W przypadku trzy I Atlas widzimy coś, co nie do końca pasuje do znanej morfologii kometarnej czy asteroidalnej. To prawie jakby były tam strukturalne nieregularności, ale dopóki nie uzyskamy obrazów o wyższej rozdzielczości, pozostaje to spekulacją. Spekulacją, ale nie bez precedensu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku analiza krzywej jasności Oumuamua sugerowała wydłużony papierosopodobny kształt. Inne interpretacje zaproponowały płaski, przypominający żagiel profil, zgodny z hipotetyczną lekką żaglem, strukturą projektowaną do przechwytywania światła gwiazd dla napędu. trzy I Atlas nie wykazuje takiego ekstremalnego stosunku aspektów, ale jego rotacja i zmienność jasności pozostają niespójne z prostą kosmiczną skałą. Coś w strukturze obiektu nie pasuje. Marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. James Webb Space Telescope wykonuje swoje pierwsze zaplanowane obserwacje trzy I Atlas. Spektrometr w średniej podczerwieni, MIRI, skanuje obiekt w długościach fal niedostępnych dla ziemskich teleskopów. Oczekiwanie jest intensywne. Jeśli spektrum pokaże lód wodny, dwutlenek węgla, związki organiczne, trzy I Atlas prawdopodobnie jest naturalną pozostałością z obcego systemu planetarnego. Starożytny fragment unoszący się przez miliony lat. Ale jeśli spektrum ujawni coś innego, metale, krzemki, cokolwiek o zbyt wysokiej czystości, wówczas rozmowa się zmienia. Dane nie są jeszcze publicznie udostępnione. E S A oświadczyła, że wyniki przejdą przez pełną recenzję koleżeńską przed publikacją. NASA pozostaje podobnie ostrożna. To nie jest zaniedbanie, to protokół. Ale cisza trwa. I w tej ciszy pytania.
Rosną. Dlaczego żaden ogon? Dlaczego blask jest skierowany do wewnątrz? Dlaczego orbita jest tak nieprawdopodobnie wyrównana? A potem nic. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy trzy I Atlas przeszedł peryhelium, najbliższy punkt do Słońca, teleskopy na całym świecie skierowały swoje instrumenty na obiekt. Był to moment, w którym aktywność kometarna powinna być najwyższa. Jeśli obiekt zawierał lody lotne, powinien zacząć odgazowywać. Powinien pojawić się ogon. Nie pojawił się. Zamiast tego obiekt przeszedł przez największy punkt termicznego stresu bez jakiejkolwiek widocznej zmiany. Żadnej komy, żadnego ogona, żadnej fragmentacji. Po prostu przeszedł. A potem, kilka tygodni później, sygnał zaczął słabnąć. Nie dlatego, że obiekt się zatrzymał, ale dlatego, że poruszał się za szybko. Oddalał się od Słońca i ziemskich obserwatorów, uciekając z powrotem w otchłań międzygwiezdną. A dane z ostatnich obserwacji? Opóźnione, przetwarzane, sprawdzane, jeszcze nie udostępnione. Niektórzy mówią, że cisza to tylko nauka w pracy, że weryfikacja zajmuje czas, że niecierpliwość nie przyspiesza odkryć. Inni nie są tak pewni. Społeczności internetowe śledzące trzy I Atlas zaczęły zauważać luki. Nieregularności w harmonogramach obserwacji, usunięte wpisy na stronach agencji, konferencje prasowe opóźnione bez wyjaśnienia. Czy to jest zamierzony protokół bezpieczeństwa? Ostrożność przed rozpowszechnianiem niepotwierdzonych danych. Czy to coś więcej? Historia odkryć międzygwiezdnych jest krótka, ale pełna napięć. Z Oumuamua media pobiegły z nagłówkami o obcych sondach, zanim nauka mogła nawet dokonać właściwej analizy. Błędy interpretacyjne szerzą się szybko, reputacje są nadwyrężane, więc być może E S A i NASA po prostu się uczą, kontrolują narrację, upewniają się, że wszystko, co publikują, jest solidne, albo być może zobaczyli coś, czego nie są jeszcze gotowi nazwać. Avi Loeb, który nigdy nie cofał się od swojego stanowiska w sprawie Oumuamua, powiedział w niedawnym wywiadzie: nauka postępuje, kwestionując założenia. Jeśli dane nie pasują do znanego modelu, nie odrzucamy danych, pytamy dlaczego. trzy I Atlas stawia nam pytanie i powinniśmy mieć odwagę na nie odpowiedzieć. Ale jakie jest pytanie dokładnie? Czy obiekt jest naturalny? Czy jest możliwe, że nawet maleńki ułamek międzygwiezdnych wędrowców nie pochodzi z procesów naturalnych? Czy cisza we wszechświecie nie jest nieobecnością, ale celowym wyborem? For now, three I Atlas remains an unexplained anomaly. Pozostaje w ten sposób nie dlatego, że brakuje danych, ale dlatego, że dane, które mamy, nie dają prostej odpowiedzi. I być może to jest prawdziwe przesłanie trzy I Atlas, że nawet z całą naszą zaawansowaną instrumentacją, z teleskopami, które widzą w podczerwieni, mikrofalach, świetle widzialnym, wciąż jesteśmy w ciemności. Że wszechświat nie jest zbiorem problemów czekających na rozwiązanie. Jest serią tajemnic, które mogą nigdy nie dać nam satysfakcjonujących odpowiedzi. I że czasami najbardziej naukową rzeczą, jaką możemy zrobić, to przyznać nie wiemy. Jeszcze. trzy I Atlas opuścił już wewnętrzny Układ Słoneczny. Jego trajektoria prowadzi go z powrotem w otchłań, w kierunku gwiazdozbiorów, które nie mają nazw w naszych katalogach. Za sto lat będzie dalej, niż jakiekolwiek nasze urządzenie może dotrzeć. Za tysiąc jego światło będzie zbyt słabe, by je śledzić, ale jego pytania pozostaną. Dlaczego nie miał ogona? Dlaczego blask był skierowany do wewnątrz? Dlaczego orbita była wyrównana z naszą płaszczyzną? I najważniejsze, co by było, gdyby cisza nie była nieobecnością, ale samą odpowiedzią? Być może niektóre rzeczy przechodzą przez nas nie po to, by być zrozumiane, ale po to, by być zapamiętane. Obiekt, który przybył z gwiazd, który świecił, gdzie nie powinien, który wirował w ciszy, który odszedł, zanim mogliśmy go poznać. A my tu pozostaliśmy, patrząc w niebo, zastanawiając się, czy zobaczymy jego podobnych ponownie. I następnym razem, czy będziemy gotowi?